Kochani, dzisiaj trzeci i ostatni dzień naszych rekolekcji. Dzisiaj będziemy mówili o trzeciej władzy człowieka, władzy królewskiej, o woli. Mówiliśmy o uczuciach, władzach niższych. Wczoraj mówiliśmy o rozumie, wyższej władzy duszy, ale dzisiaj mówimy właśnie o królewskiej władzy, o woli człowieka. Kochani, wczoraj pokazywaliśmy, czym się różni posługiwanie się rozumem od uczuć, żeby pozwolić się prowadzić rozumowi, a nie uczuciom. Odróżnialiśmy rozum od uczuć. Dzisiaj chcemy odróżnić wolę od uczuć. To często nam się myli i wpadamy w pułapkę pomieszania uczuć z wolą człowieka. Najprostszy przykład takiego pomieszania to jest to, kiedy zapytam was, co to jest miłość. To być może wy wiecie, ale w przeciętnym rozumieniu człowieka miłość to jest takie piękne uczucie, które mam w sercu. To jest to, co czuję. I kiedy człowiek mówi, że to jest miłość, albo tak uważa to za miłość, to takiej miłości nie da się ślubować, bo przecież nie ma wpływu na swoje uczucia. Po iluś latach małżeństwa możesz powiedzieć, ja cię już nie kocham, bo nic do ciebie nie czuję. Jeśli miłość jest uczuciem, to ono wygaśnie. Miłość jest czymś więcej niż uczucie. Uczucie może rezonować z miłością i ja mogę tę miłość odczuwać w uczuciach. Ale miłość nie jest uczuciem. Miłość jest aktem woli i trzeba to dokładnie odróżnić. Na początku, kiedy młodzi są zakochani, to, to jest normalne, że czuję się dobrze wobec drugiej osoby, bo jest mi życzliwa i lubię ją. Dobre mam uczucie. Ale to nie jest miłość, to jest zakochanie. Sprawdzian miłości jest wtedy, kiedy zaczyna się trudno. Więc miłość jest nie uczuciem, ale aktem woli. Pięknie widać to dzisiaj w Ewangelii, w której czytamy o męce Jezusa. Jezus, który doskonale kochał Ojca. Przeczytaliśmy wersję krótszą, ale wiemy, że męka Jezusa zaczęła się w ogrodzie oliwnym. Pamiętacie, jak Jezus walczył w ogrodzie oliwnym, mówi: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Co to znaczy te słowa Jezusa? Czyżby nie chciał spełnić woli Ojca? Zabierz ode mnie ten kielich. Nie, Jezus wyraził swoje uczucia. Jego uczucia to były uczucia lęku, strachu, przerażenia. Ludzkie uczucia. Boję się tej śmierci. Tak się bał, że pocił się krwawym potem. Ale czy to znaczy, że jeśli mówi zabierz ten kielich, to nie kochał? Nie, to były tylko uczucia. Wola Jego mówiła tak, ale nie moja wola, nie to, co ja chcę, ale to, co Ty. Niech Twoja wola się stanie. Wyraził Akt miłości właśnie w tej decyzji. Decyduję, że Twoja wola ma się stać, nie moja. Nie idę za uczuciami. I to był taki początek męki, a koniec męki pamiętamy na krzyżu. Znowuż wyraża uczucia: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? To są uczucia. Czuję się opuszczony, czuję się samotny. Ale to uczucia, a Jezus wolą wyraził chęć bycia przy Ojcu. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Czuję się opuszczony, to są moje uczucia, ale moja wola, moja miłość jest niewzruszona. Zawierzyłem Tobie, choćby nie wiem, co się stało. Kochani, wola i uczucia to są dwie różne rzeczy. Miłość nie jest w uczuciach, tylko w woli. Pan Bóg dał nam wolę jako władzę królewską. Wola ma dwie funkcje. Z jednej strony to jest decyzja. Wola jest po to nam dana od Pana Boga, abyśmy mogli decydować o wyborze, o sobie, o drodze. Decyzja, a druga funkcja to jest postawa, moje ukierunkowanie. Jeśli podjąłem decyzję, to mam jakieś ukierunkowanie. I dopóki nie podejmę innej decyzji zmieniającej ten kierunek, to cały czas jestem ukierunkowany w tym miejscu. Kochani, tak jest, kiedy decydujesz się w czasie ślubu zawrzeć małżeństwo z tą i z tą osobą, to jest decyzja tu i teraz. I dopóki jej nie odwołasz, trwasz w tej decyzji, czyli masz postawę. Postawę, która wynika z tej decyzji. Wiara. Wierzę w Boga. Zdecydowałem, że idę, Boże, za Tobą i dopóki jej nie odwołam, ona trwa. Chociaż raz decydujemy, że idę za Bogiem, a później małymi, drobnymi decyzjami odwracamy się od Niego przez grzechy. Więc nasze decyzje, te drobne, te codzienne grzechy sprawiają, że moja decyzja pierwotna jest osłabiona albo wręcz mogę czasem stracić wiarę, jeśli nie koryguję swojej decyzji nieustannie. Kochani, dlaczego wola jest władzą królewską? Dlatego, że to jest jedyna władza w człowieku, do której nie ma dostępu szatan. Jedyna. Ale jest jeszcze coś bardziej szokującego. Jest to też jedyna władza, do której nie ma dostępu Bóg. Kochani, ale z różnych powodów. Szatan nie ma dostępu do woli człowieka, dlatego, że nie wolno mu tego przekroczyć. On nie może, nie ma takiej władzy. A Bóg nie ma dostępu do woli, dlatego że nie chce. Nie, że nie może. Bóg jest wszechmogący. Gdyby chciał, mógłby nas zmusić do czegoś. Ale Bóg zdecydował, że tutaj stawia sam sobie granice. Postawił szatanowi granicę, on nie może twojej woli złamać, ale postawił też sam sobie granicę. Ja też twojej woli nie złamię. I to jest władza królewska, dlatego że mam władzę taką, żeby się sprzeciwić samemu Bogu. Nie wiem, czy czytaliście dzienniczek świętej Faustyny, ale właśnie przypomniał się taki przykład, kiedy Pan Jezus objawił świętej Faustynie, że niektórzy ludzie wybierają piekło.
Wybierają potępienie. I Jezus żali się Faustynie, że są ludzie, którzy świadomie gardzą Jego miłością. Mając wolną wolę, mogą Go miłować, kochać albo nienawidzić. I wybierają odrzucenie Jego miłości. Mówi, tu nic nie mogę uczynić, chociaż Bogiem jestem. Wielki smutek Jezus wyraził Faustynie, że są ludzie, którzy odrzucają Jego miłość świadomie. I mówi, chociaż Ty nie odrzucaj mojej miłości, chociaż Ty przyjmij całą moją miłość. Kochani, władza królewska. Mam władzę nad samym Bogiem, właśnie w woli. Pan Bóg klęka przed Twoją wolnością i tylko Ty możesz zdecydować, czy chcesz iść za Nim, czy nie. Bóg nie przekroczy mojej wolnej woli, ale ją pociąga, pokazuje dobro, zachęca. To moja decyzja, ode mnie zależy, czy pójdę za Nim. Ale kochani, szatan też to wie, że nie może przekroczyć wolnej woli naszego serca. I ale on ma swoje sposoby, aby naszą wolną wolę pociągnąć do siebie. Co robi szatan, skoro nie może nas zniewolić? To, czego, to, co by chciał zrobić, a nie może, nie wolno mu. Próbuje nas oszukać. Pierwsze oszustwo szatana to jest to, nie masz wolnej woli. Nie masz wolnej woli. Musisz robić to czy tamto. To jest pierwsze oszustwo. Nie jestem wolny. Pamiętam takiego człowieka, który kiedyś do mnie przyszedł i tak na osobności powiedział mi, że kilka razy próbował popełnić samobójstwo. I w takiej rozmowie zacząłem go pytać, dlaczego, jak to się dzieje. On mówi, że widzi złego ducha, szatana, który każe mu to zrobić. I rzeczywiście, jak tak rozmawiałem, to coś było nam na rzeczy, że rzeczywiście zły duch manipulował nim. Mówi, że widzę i on mi to każe zrobić. Mówi, i ty, i ty to robisz? No tak, bo każe. I kilka razy już był na granicy. Jakoś w ostatniej chwili został uratowany. I wtedy w takiej głębokiej rozmowie powiedziałem mu, słuchaj, Rysiu, ty masz wolną wolę. To, że szatan ci coś każe, to nie znaczy, że ty musisz to zrobić. Bóg dał wolność w twoim sercu, tyle wolności, że jesteś w stanie się sprzeciwić temu, co on ci każe. Twoje serce, chociaż szatan cię przekonuje, że nie masz wolnej woli, że musisz to zrobić, bo on ci każe, to masz od Boga królewską władzę powiedzenia całej potędze piekła nie. Możesz powiedzieć nie. I on, szatan, chociażby to chciał zrobić, nie zmusi cię do tego, byś to zrobił. Nie zmusi cię. Jeśli ty sam nie powiesz tak. Nie ma takiej pokusy, której nie bylibyśmy się w stanie przeciwstawić. Jest łaska tajemnicza, która nas podtrzymuje. To tylko zły duch mówi nam, musisz to zrobić. Nie masz wyjścia, jesteś za słaby. Kochani, Czym jest opętanie przez złego ducha? Opętanie dotyczy ciała. Wiecie, są trzy stopnie działania złego ducha. Szatan działa poprzez pokusę, kusi nas do złego. Jeśli człowiek często ulega pokusom, to żyje długo w grzechu ciężkim. Jak człowiek żyje długo w grzechu ciężkim, czyli otwiera szeroką furtkę swojej woli szatanowi, bo pokusom, pokusy mamy wszyscy. Nawet mało tego, sam Jezus miał pokusy. Sam Jezus był kuszony na pustyni. Drugi sposób działania złego ducha, jeśli przez lata otwieramy mu przez grzech ciężki furtkę, to jest dręczenie. Człowiek zaczyna być dręczony przez złego ducha. Czasami słyszy jakieś hałasy, czasami różne dziwne rzeczy się dzieją w jego otoczeniu. To jest drugi sposób działania złego ducha. I trzeci to jest opętanie. Opętanie polega na opanowaniu ciała przez złego ducha. I kochani, i wtedy człowiek nie jest w stanie robić tego, co chce. Chciałby wejść do kościoła, a jest jakaś siła, która powstrzymuje jego ciało. Nie jest w stanie przekroczyć drzwi kościoła. Zmusza go szatan do tego, żeby na przykład zrobił coś złego, ukradł. Jego ciało wykonuje nie jego własne polecenia. Ale kochani, tak naprawdę szatanowi w ogóle nie chodzi o ciało. W ogóle nie chodzi o to, żeby nas w ten sposób dręczyć. On chce nas zmusić, żebyśmy oddali mu swoją wolną wolę. To jest jego cel. Nawet w opętaniu człowiek ma tę wolność, że chociaż nie może robić tego, co chce fizycznie, to może, o ile ma świadomość, może się nie zgodzić na to. Może powiedzieć, od tej chwili nie chcę mieć ze złym duchem nic wspólnego. I od tej chwili zaczyna się walka o jego duszę. Kochani, wolność. Święty Ojciec Pio powiedział, że właśnie walka o człowieka rozgrywa się w jego wnętrzu, a polem tej walki jest właśnie dusza, wolna wola. I szatan, i Bóg walczą o moją wolną wolę. Szatan próbuje mnie przekonać, że już należysz do niego, a Jezus próbuje mnie pociągnąć do siebie. Co jeszcze? Jaki jest jeszcze, jaka jest jeszcze pułapka złego ducha? Pułapką złego ducha jest to, że próbuje nam wmówić, że pokusa już jest grzechem. Mam pokusę do grzechu, a no to już zgrzeszyłeś, to już po wszystkim, teraz to już grzesz, bo już zgrzeszyłeś, to już po co tam. Pokusa nie jest grzechem, to jest kłamstwo. Sam Jezus był kuszony, pamiętajcie o tym. Skoro Jezus był kuszony, a nie popełnił żadnego grzechu, to znaczy, że pokusa nie jest grzechem. Ojciec Pio opowiadał, jak bardzo szatan próbował go zmusić do grzechu nieczystości. Przedstawiał mu się często jako postać nagiej, tańczącej kobiety.
W sercu, chociaż nie mógł tego nie widzieć, bo to była wizja wewnętrzna, niekoniecznie fizyczna, czyli gdzieś na przykład na wyobraźnię działał zły duch, to mógł się w sercu temu przeciwstawić i, i w sercu przeciwstawiał się temu, co widział. Nie chcę tego, odrzucam to. Jeśli moja wola odrzuca to, co widzą zmysły, chociaż nie mogę na przykład zamknąć oczu, bo wyobraźnia jest we mnie, to nie ma grzechu. Pokusa nie jest grzechem. Kochani, może powiedzmy sobie jeszcze o tym, czym jest świętość, bo w sercu wola człowieka jest tą królewską władzą, która sprawia, że coś jest naprawdę grzechem. Jeśli nie ma decyzji woli, jeśli wola na coś nie przyzwala, to nie popełniasz grzechu. Jeśli przychodzą ci myśli do głowy, których nie chcesz, nawet bluźniercze, ale to się tak czasami zdarza, ale je odrzucasz, nie chcesz ich, to nie ma grzechu. Mało tego, jest zasługa z tego, że walczę z tą myślą, że jej nie chcę, że ją odrzucam. Zasługa z walki. Iluż to świętych było w ten sposób kuszonych. Proszę księdza, modlę się, a przychodzą mi myśli bluźniercze. Skąd te myśli? Nie od niego. Zły duch wkłada mu, ma taką możliwość włożenia do naszej głowy swoje własne myśli. Dopóki ja tej myśli nie przyjmę jako swojej, nie ma grzechu. Tylko wola decyduje, czy coś jest grzechem. Szatan może działać na nasze uczucia i na nasz rozum, na nasze ciało również, ale nie na wolę. Tej granicy nie może przekroczyć. On próbuje nas oszukać, że już zgrzeszyliśmy, ale nie. Dopóki nie pozwolę, nie ma grzechu. A wręcz przeciwnie. Jeśli przeciwstawiam się temu, co rozpoznaję jako złe, to to jest droga do świętości. Świętość jest właśnie w wolnej woli, w decyzji, że chcę być z Bogiem. I jak można zdefiniować świętość? Kiedyś zapytałem dzieci, na, znaczy było dzieci, młodzież w klasie, co, co to jest świętość? Bo opowiadaliśmy sobie wtedy o objawieniach dzieci fatimskich, prawda? Widziały Matkę Bożą. Dlaczego one zostały święte? No to, to jest oczywiste, dlaczego zostały święte. Dlatego, że widziały Matkę Bożą. Jak ktoś widzi Matkę Bożą, no to to chyba znaczy, że jest święty. Nie. Nie dlatego dzieci fatimskie zostały święte, ogłoszone świętymi, że widziały Matkę Bożą. Tylko dlatego, że żyły święcie. Ich moralne postępowanie, to, że ich wola była zjednoczona z wolą Pana Boga. Robiły to, co Pan Bóg chce. Ojciec Pio nie został świętym dlatego, że czynił cuda.
Kochani, kiedy Kościół badał świętość Ojca Pio, to w ogóle nie zajmował się cudami, tymi nadzwyczajnymi rzeczami. My byśmy powiedzieli, tak, mistyk widział, miał objawienia, miał cuda, miał różne dary nadzwyczajne, bilokacji i tak dalej. Kościół w ogóle tego nie badał, czy jest święty, tylko badał życie moralne, czy jego życie było zgodne z przykazaniami Bożymi, czy była w nim miłość heroiczna, czyli stwierdzane heroiczność cnót, czyli w sposób heroiczny kochał Boga. Jego czyny były badane. I dopiero te czyny, jeśli zostały potwierdzone tak, rzeczywiście jego wola była ukierunkowana tylko na Boga. To wtedy Kościół powiedział tak, to w takim razie jego czyny potwierdzają, że jego mistyka jest prawdziwa. Gdyby się zdarzyło, że jakiś mistyk ma nadzwyczajne widzenia, ale jego wola jest nieukierunkowana na Pana Boga, popełnia grzechy, sprzeciwia się wierze Kościoła, to byłoby znak, że jego mistyka jest fałszywa. I mamy mnóstwo takich mistyków fałszywych, którzy okazują się jako, jako wielcy mistycy, ale ich wola jest ukierunkowana w zupełnie innym kierunku. Taki najbardziej znany mistyk to jest jeden z takich włoskich mistyków. Nie mówię o ojcu, o bracie Eli, to nie, nie o tym mam na myśli, tylko taki wcześniejszy. Został już wiele lat temu zdemaskowany. To był taki fałszywy stygmatyk, który uważał, że zna trzecią tajemnicę fatimską i ogłaszał, że w tej trzeciej tajemnicy fatimskiej Kościół ukrywa to, że tam była taka wiara w kosmitów. A są zdjęcia tego fałszywego mistyka z, z ranami, z takim krzyżem z rany na, na czole. I on bardzo dużo zamieszania zrobił w Kościele. I głosił tezy niezgodne z nauką Kościoła. I to był znak, że to jest fałszywy mistyk. Ale ci, którzy szukali cudowności, to uwierzyli mu. Kochani, Bóg jest miłością. Świętość polega na tym, że moja wola jest zgodna z wolą Pana Boga. Na tym polega świętość, nie na żadnej cudowności, tylko to, że moja wola jest doskonale zgodna z wolą Boga. Zobaczcie, Jezus doskonale święty. Jego wola zawsze czyniła to, co Ojciec chce. Była doskonale zgodna z wolą Ojca. Ja czynię to, co się Jemu podoba, mówi Jezus. A więc na tym polega świętość. Może na koniec takie jedno słowo, bo już tak długo mówię. Kochani, wszyscy jesteśmy powołani do miłości. Po to nam dał Bóg wolną wolę, abyśmy kochali. Abyśmy kochali jak Bóg. Bóg jest miłością. Jeśli chcesz być świętym, wszyscy powinniśmy być święci, bo inaczej nie dostaniemy się do nieba, to trzeba szukać woli Boga w swoim życiu. Mamy władzę rozumu do rozeznawania prawdy I mamy wolę do wybrania dobra. A uczucia są tym, co sygnalizują nam, co jest, co się dzieje we mnie lub wokół mnie, co jest dla mnie ważne, co wpływa na moje życie. Czyli czym ma się zająć rozum i wola ma zdecydować, czy to jest dla mnie, czy, czy nie dla mnie. Bóg daje nam władze duchowe po to, abyśmy w swoim życiu odkryli Boga, abyśmy wybrali Jego i abyśmy wszyscy kiedyś spotkali się w niebie. Amen.